O dobra, siemanko, witam was na kanale Artur Wilanowski, ze mną Krzysztof Żołnierz Ryta, siemano.
Siemano, dzięki, hej.
No i na samym początku chciałbym pogratulować zwycięstwa. Chyba, chyba tutaj tak naprawdę wszystko poszło zgodnie z planem, co?
No tak nie do końca, miałem troszkę inaczej boksować, <laughs> ale, no, ale troszkę się, coś mi się odkleiło i chciałem bardziej udowodnić jemu, że, że nie będzie mógł na mnie iść tak bez, bezpodstawnie, że będę, będę kontrował i nie dam, nie dam po prostu mu tej przewagi. Nie?
W sensie na początku od razu wydaje mi się, że mocno go przycisnąłeś tak. I w pewnym momencie właśnie chyba wtedy e, chciałeś wyjść z nim na jakąś wymianę.
Chciałem, no mówię, na, nie powinienem tego robić, ale chciałem na początku mu udowodnić, że to jest silniejszy i że nie będzie mógł tak iść do przodu, jak szedł sam, widziałem jego pierwszą walkę w Niemczech, więc y, chciałem pokazać, że jestem silniejszy i nie będę się go bał.
Na pewno e, muszę ci przyznać, że tutaj wszyscy jak oglądaliśmy twoją walkę, to wszyscy powiedzieli, że no do tej pory najfajniejsza i najlepiej oglądająca się walka.
Mhm. No to dziękuję i muszę sam zobaczyć, ale jak tak było, naprawdę jestem dumny sam z siebie i, <laughs> i naprawdę fajnie.
Czyli w takim wypadku e, nie byłeś leniwy w tych przygotowaniach.
No nie, nie, żołnierz dwa zero wjechał teraz. <laughs>
No, aż od razu mi się kojarzy z Łazarem dwa zero, ale chyba z nim nie trenowałeś, co?
Tak. Nie, nie, chciałem, ale Łazar teraz ma odpoczynek, więc pozdrawiam go i oby wrócił do treningów takich swoich.
Łazar ma odpoczynek od świąt do świąt.
No ale czasem między świętami też są dni, <laughs> więc, więc fajnie jakby wyrzucił.
Jakie są teraz twoje plany na tą przyszłość? Bo myślę, że zdecydowanie w, no, w tym przypadku pokazałeś się naprawdę z bardzo dobrej strony. Teraz właśnie widzę twoją rękę i... i...
Krew przeciwnika, nie moja, to najważniejsze.
A, to luz, ale nie są obite.
No bolą, nie? Ale muszą boleć tutaj. No, <laughs> no nie, z brzucha nie zajebiesz, jak to mówią, więc trzeba uderzać z pięści, nie?
Nie no, złamania nie ma, bardziej o to chodzi.
I boli. No. Boks boli.
A jak plany?
<laughs> Teraz nie myślę o tym, ja wygrałem to, co trzeba, będzie następne wyzwanie, będę trenował do niego i jest super na ten moment.
E, co, na tą chwilę po tej walce nie dostałeś żadnej propozycji, żeby na szybko zawalczyć w turnieju?
No nie zamierzam <laughs> na ten moment takich mądrych w cudzysłowie decyzji podejm- podejmować.
No to teraz nie wiem, czy jakiś afterek, czy nie, czy wracasz?
Nie, wracam do domku z narzeczoną, odbieram dzidzie i, i do domu.
Masz do kogo, tak jak mówiłeś w wywiadzie w, w ringu, także dzięki wielkie, <laughs> gratuluję i no i do zobaczyska niedługo.
Oktagonie. <laughs> Dziękuję. Tak jest, dziękuję, miłego zobaczenia.
Dzięki wielkie.
Hej.